Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale YouTube Kulinarne Nawigacje. Dzisiaj moim gościem ponownie jest właścicielka marki i autorka bloga blogczekolady.pl Natalia Ignacek. Mamy dużo składników.
Mhm.
Opowiemy Wam dzisiaj, jaką inną postać może mieć czekolada niż tabliczka i zdradzę Wam patent na przepyszne, słodkie angielskie bułeczki, tak zwane scones, właśnie z siekaną czekoladą. Natalka, opowiedz mi troszkę, jaką formę może mieć czekolada, jaka jest Twoja ulubiona forma czekolady i którą najlepiej jest wykorzystywać.
Mhm. Czekolada ma to do siebie, że może mieć każdą postać. Dosłownie, na przykład, zobaczcie, tutaj mam pięknego kakaowca, nieprawdziwego, chociaż nie, to jest zrobione z czekolady.
A to jest w plastiku?
Zobaczcie, jak się to też cudownie błyszczy.
Pięknie. A to jest malowane, rozumiem, jakby...
Masłem kakaowym z barwnikiem naturalnym, tak.
Super. Świetny pomysł w ogóle na prezent.
Dokładnie.
Tak.
Można nawet do środka dać prawdziwe ziarno kakaowca. Czekolada może być w postaci lizaczków, czekolada może być w postaci, tutaj mamy oblewanych orzeszków, tak.
Tak, pistacje. Ja bardzo lubię pistacje w czekoladzie.
Mhm.
I też mam tutaj czekoladę do picia.
Tak.
Bo czekoladę do picia, ona jest, ja mam, dotykam ją w środku, ona ma formę tabliczki, ale jakby ją kruszymy i wrzucamy do kubeczka, zalewamy gorącym mlekiem, mamy naturalną czekoladę do picia. A powiedz mi, czym się różni taka czekolada do picia od takiej w proszku?
To znaczy ona powinna się łatwiej rozpuszczać, czyli powinna mieć większą zawartość tłuszczu.
Okej.
I to jest całe clue.
Czyli tutaj też obowiązkowo skład czytamy przede wszystkim, bo to, że ona ma postać lizaczków i takich innych rzeczy, to też jest ważne, jaki ma skład.
Tak. Mhm. Mhm.
A jaki powinien mieć skład, to dowiecie się w poprzednim odcinku, bo o tym rozmawiałyśmy.
Mhm.
A jaka jest Twoja ulubiona forma czekolady? Oprócz tabliczki czekoladowej?
No, zdecydowanie tutaj jednak ta tabliczka u mnie wygrywa. Najczęściej jem w postaci tabliczki, ale chyba też właśnie orzechy. Ja lubię chrupać, lubię jak coś chrupie, więc orzechy wszelkiego rodzaju w czekoladzie.
Powiedziałaś tabliczki czekolady, więc teraz pytanie, czy zjadasz całą tabliczkę, czy kosteczkę z tej tabliczki?
Mhm. Zalecana dawka przez dietetyków, Aga, to jest dwie kostki czekolady, powiedzmy one mają 5-6 gram w zależności od producenta. Ja zjadam najczęściej więcej tej czekolady, tak powiedzmy 4-5 kostek dziennie.
Okej.
Zdarza mi się też zjeść całą tabliczkę.
Dobra. Dzisiaj przygotowujemy przepis, czyli słodkie bułeczki scones. Mogą oczywiście one być bez czekolady, ale ja przemycamy czekoladę i pokazujemy, w jakiej innej formie też można ją podać. Więc nie tylko do ciasteczek, ale również do tych bułeczek. Natalia, poproszę Cię o drobne posiekanie czekolady. Tu mamy czekoladę z orzechami, bo chcę dodatkowo, żeby właśnie jeżeli lubisz chrupanie, to idealnie dzisiaj się wpisałam w Twoje klimaty.
Mhm.
Czekoladę trzeba drobno posiekać, a ja się zabieram za przygotowanie ciasta. Mam tu odmierzoną mąkę. Mąkę przesypuję, mam tutaj matę, ale również można robić to na desce. Przygotowujemy tak zwane ciasto kruche, czyli wsypujemy mąkę, dodajemy proszek do pieczenia, dodajemy jedną łyżkę cukru i dodajemy masło. I całość tutaj, będę zaraz to nożem razem siekać i łączyć to masło z moją mąką, czyli tak zwaną robiła taką kruszonkę. Potem jak mi się to połączy, to dodam czekoladę. Tylko potrzebuję drugi nóż. Natalka, pod tym jest, pod blaszką jest nóż, jeszcze drugi, jakbyś mi podała.
Mhm. No, proszę.
O, dziękuję Ci bardzo. Przygotowujemy taką kruszonkę właśnie z tego masła i tej mąki. Ważne jest w tym przepisie, żeby masło było zimne, bo ciepłe masło spowoduje, że ogrzewane będzie nam się rozpływać, a ja chcę, żeby forma ciasta była jednolita. Ciachamy, ciachamy, ciachamy. Zaraz do tej masy dodam mleko i dodam jajko i stworzymy. Ciasto musi być dość gęste, takie ala właśnie jak na bułeczki, coś w stylu ciasta drożdżowego.
Mhm.
Jeszcze drobniej, jeszcze drobniej. Czym drobniej posiekacie, tym mniej trzeba będzie to masło dłonią ogrzewać i tym fajniejszą formę będzie miało nasze ciasto. Ok, teraz w rękach je troszkę rozgniotę. Fajnie, że się pracuje razem, mam pomocnika. Wcześniejsze moje odcinki były takie, że nagrywałam wszystko sama, a jednak się więcej roboty, a teraz jakby mam towarzystwo, możemy porozmawiać o fajnych rzeczach.
Więcej roboty wtedy. Ja w ogóle myślę, że wspólne gotowanie to jest świetny pomysł na integrację ludzi.
To prawda, a jeszcze gotowanie z czekoladą.
Tak. To jest świetny też pomysł na randkę, nie wiem, jak myślisz, Aga.
Tak jest, to prawda. I te skąsy są bardzo fajne, potem możemy je przeciąć i nadziać dowolnie, czym chcemy. Ok, ciasto mam, wstępnie taką kruszonkę mam zrobioną. Dodaję do tego jajeczko. Jeszcze rąk nie myję, bo za chwilkę będę je potrzebowała i ubrudzę je. Jajko rozbijam. Sprawdzam, czy wszystko z nim w porządku. Dodaję do masy. I dodaję również troszkę mleka. I całość zagniatam. Tu się troszkę pobrudzimy.
To jest ćwiczenia dla dłoni, tak?
Tak, ćwiczenie dla dłoni, sensoryczne.
Mhm. Tak. Wszystko w sposób rzemieślniczy i naturalny, Aga.
Tak, tak jak czekolada. Właśnie jak zagaiłaś o to, to powiedz mi, jak jest z tymi czekoladami, bo teraz tak, wszystkie chleby są rzemieślnicze.
Mhm. Mhm.
Czekolady są rzemieślnicze.
Piwa są rzemieślnicze.
Piwa są rzemieślnicze, więc powiedz mi, o co chodzi z tym rzemieślniczymi, czy to naprawdę jest takie prawdziwe rzemieślnicze, czy to już jest troszkę tak jak z babcinej spiżarni, jakby z dziadkowej wędzarni.
Aha. Mhm.
O co chodzi z tymi rzemieślniczymi czekoladami?
To znaczy od kilku lat w Polsce zaczyna rozwijać się trend czekolad rzemieślniczych, bean to barowych w branży czekoladowej, na to mówimy.
Mhm. A co to znaczy bean to barowych?
Bean to bar, czyli że w tych małych manufakturkach, czasami nawet przydomowych, czekolada powstaje dosłownie od ziarna do tabliczki.
Mhm.
Ci rzemieślnicy sami muszą się zatroszczyć o obróbkę ziarna, to znaczy prażenie, obieranie, sortowanie.
Mhm.
To sprawia, że właśnie te czekolady, one są bardziej autorskie niż te przemysłowe.
Mhm.
Co prawda nie mamy jeszcze aż tylu producentów tych bean to barowych czekolad w Polsce, ale generalnie w ogóle rynek czekolad się bardzo niesamowicie rozwija. Niesamowicie modne są na przykład manufakturki z ręcznie wylewanymi i ozdabianymi czekoladami.
A co znaczy wylewanymi? Chodzi o praliny? Czy?
Nie, o tabliczki, w których rzemieślnik, bardziej artysta, można nawet powiedzieć, czy szokolatier w tym wypadku, czyli ktoś, kto do perfekcji opanował sztukę temperowania właśnie i tworzenia z gotowej już czekolady różnych jej fajnych postaci.
Rozumiem. Mhm. Mhm.
Takie osoby w swoich pracowniach z gotowej jakby masy czekoladowej, gdzie to jest prawdziwa czekolada oczywiście, czy kuwertura czekoladowa, tworzą sobie takie artystyczne właśnie tabliczki, które nawet bardziej przypominają dzieło sztuki nieraz. Są tak ozdabiane.
Okej. Czyli tak jak ta twoja czekolada tutaj, ten owoc kakaowca, który...
Też. Różne właśnie figurki, praliny właśnie.
Okej, wejdę ci słowo, przepraszam. Poproszę dosypać mi tutaj czekoladę posiekaną i zagnieciemy razem.
Mhm. Proszę cię bardzo. Czy całość, Aga?
Formuję, tak, całość, połowę, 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 połowę.
Czyli sporo. O, no właśnie, jest jej naprawdę dużo.
Tak, dobrze posiekałeś. I teraz zagniatam część do tego mojego ciasta, a potem posypiemy jeszcze na górę i wgnieciemy. Troszkę nam się to sypie. Można to robić w misce, ale wtedy byście nie widzieli, jakiej konsystencji ma mieć to ciasto.
Mhm.
Więc wgniatam, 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 wgniatam. Skąsy te bułeczki angielskie pieczemy tylko też około 15 minut, więc ta czekolada jakby zaczyna się rozpuszczać, ale dalej zachowuje tak jakby swoją te czekoladowe kawałeczki, nie?
Mhm.
Myślę, że jeszcze, chociaż nie, jest ok. Dognieciemy to. Poproszę Cię tak, żebyś zebrała mi blaszkę spod spodu i z matą przejdę już tutaj.
Mhm.
O, teraz nie będzie mi się ślizgać. I tak przygotowane ciasto, staram się właśnie, żeby ta czekolada była w każdym tutaj miejscu tej mojej masy. Ugniatam ręką.
Nie trzeba wałka.
Mhm.
To jest taki super też prosty przepis <laughs> ugniatania i formowania.
Ja też jestem wielką wielbicielką. Mhm.
Nie musimy nic brudzić. Ugniatamy ciasto na około 2 cm, bo mamy tutaj proszek do pieczenia, więc to ciasto nam wyrośnie.
Mhm.
I teraz skąsy charakteryzują się tym, że podczas wyrastania mają takie fajne jakby warstwy.
Mhm.
I te warstwy są dzięki temu, tak jak w cieście francuskim, że nakładamy na siebie ciasto, raz zagniatamy i kolejny raz zagniatamy.
Mhm. Okej.
Uformowałam z tej masy taki prostokąt, ale jeżeli ona nie byłaby na tyle plastyczna, to mam tu przygotowany ring albo szklankę, więc wtedy byśmy wykroiły z tego.
Mhm. Mhm.
Ale wiesz co, jak ona jest taka ładna, to może zróbmy te bułeczki po prostu kwadratowe. Ok, ciachamy raz, ciachamy dwa, ciachamy tu. Troszkę je rozszerzymy i przekładamy na matę do pieczenia. Proszę, przekazuję Ci.
Tak.
Piekarnik jest nagrzany do 200 stopni. Będziemy skąsy zapiekać 15 minut, ale został jeszcze ostatni element. Mam tutaj mleko.
Mhm.
Jakbyś mogła, Natalia, górę posmarować tym mlekiem, dzięki temu bułeczki będą się pięknie błyszczały, a nie będą takie smutne, matowe. Ja tutaj mam na przykład dokładnie napój roślinny, wcale nie trzeba używać mleka. Jeżeli na przykład nie tolerujecie laktozy, to jak najbardziej napoje roślinne są mile widziane. U mnie jest to napój sojowy. Bułeczki gotowe. Czekaj, zabieram blaszkę, wsadzam do piekarnika. A teraz czekamy i porozmawiamy o czekoladzie. I bardzo często na przykład w granolach czy w jakichś płatkach możemy znaleźć te prażone ziarna kakaowca.
Mhm.
Powiedz mi, czy to ma sens w ogóle, czy to jest zdrowe, albo skoro wiemy, że czekolada jest ważna i jak ją wybierać, to jak wybierać te ziarna kakaowca?
Mhm. To znaczy w ogóle ziarno kakaowca samo w sobie jest superfood. To znaczy, że jest uznawane przez gremium naukowe, dietetyków i tak dalej, jako jeden z najzdrowszych darów natury, jaki mamy do dyspozycji.
Mhm.
Tam mamy mnóstwo magnezu, potasu, żelaza, mikroelementów różnych, witamin z grupy B.
Czyli warto.
Tak, to jest niewyobrażalna bomba witaminowo-mikroelementowa plus teobromina, i która jest po prostu legalnym polepszaczem naszego nastroju.
Rozumiem. Okej. O, to brzmi dobrze. Polepszacze naturalne brzmią bardzo dobrze.
Mhm.
Mam jeszcze sobie taką formę, ja używam w cukiernictwie, jest to ekstrakt czekoladowy i to jest ekstrakt, który tak jak wyciągamy z wanilii ekstrakt, w sensie smak, tak samo z czekolady wyciągamy ekstrakt i czasami go właśnie przemycam w ciasteczkach, w jakichś takich ciastach, dlatego że Nie dodaję czekolady, ale dodaję ekstrakt i każdy sobie myśli, nie ma czekolady, a smakuje czekoladowo.
Mhm. Mhm. Zero kalorii, a jest po prostu ten niezwykły aromat, który kochamy.
Tak. Więc coś takiego też możemy przygotować i zastosować.
To jest super, bo sprzedam Ci taką ciekawostkę, że również były prowadzone badania naukowe nad tym, jak działa sam zapach czekolady.
Mhm.
I zapach czekolady w porównaniu do wszystkich innych zapachów ma realny wpływ na właśnie znów polepszenie naszego nastroju.
To dlatego w sklepach obuwniczych, jak wchodzę, bardzo często czuję czekoladę.
Mhm.
Ja tego bardzo akurat nie lubię, ale teraz rozumiem, skąd to się wzięło.
Mhm. Tak.
Czekamy na nasze bułeczki i jak się upieką, to pokażemy Wam efekt końcowy.
I zjemy.
I zjemy. Nasze angielskie bułeczki są już gotowe. Pięknie pachną, nie wiem, czy czujesz.
Mm.
I są cudnie rumiane, więc wyciągamy je z piekarnika.
Mhm.
Przez to, że składałam je tak... Czekaj, domkniemy.
Aha.
Przez to, że składałam je tak kilka razy, właśnie stworzyły się te warstwy.
Mhm.
To jest bardzo ważne, żeby one tak pięknie puchacie wyglądały. To zawsze dotykam, czy urosło. Przecudownie się upiekły, ale powiem Ci tak, użyłam tutaj bardzo dobrej jakości czekolady, dlatego że chciałam, mamy proste składniki, proste dania, ale w prostocie jest zawsze siła, więc proste składniki potrzebują porządnych składników. Ale powiedz mi, masz jakieś sposoby na to, na tak zwane Mikołaje czekoladowe, na zajączki czekoladowe? Bo ja mam, ale najpierw zapytam Ciebie.
Generalnie ja je przetapiam po prostu w kąpieli wodnej, tak jak też Aga z Tobą robiłyśmy w odcinku.
Mhm.
I zazwyczaj do jakichś polew albo właśnie do brownies dodaję jako taką dodatkową porcję czekolady.
Tak, i to jest bardzo fajny patent.
Mhm.
Ja też się śmieję zawsze na TikToku, widzę, jak ludzie do kubka wkładają biednego Mikołaja i zalewają biednego Mikołaja gorącym mlekiem, biedny Mikołaj się rozpływa, ale tak, to są właśnie świetne pomysły na to, jeżeli wasze dzieci dostają te biedne, nieszczęsne Mikołaje, które niekoniecznie są dobre ze składem, no ale są, nie? Jakby nie wyrzucajmy jedzenia, nie marnujmy.
Mhm.
Można też takiego Mikołaja posiekać i na przykład właśnie dodać do bułeczek.
Tutaj tak.
Świetnie się to sprawdzi. Powinno być 5 o'clock, nie? Czyli kawa bądź herbata i nasze bułeczki.
Mhm. Mhm.
Ale dobra, czekaj, sprawdźmy. Przede wszystkim są gorące. One są super kruche, dlatego że...
Wow. Masełko.
Masełko.
Mhm.
Można je rozciąć na pół, <clears throat> przesmarować masełkiem jeszcze, bądź dżemikiem, ale na samym sobie są genialne. Więc sprawdźcie ten przepis. Są bardzo gorące. Ja mam palce z azbestu, więc za moment się tym poczęstuję. A Wy obowiązkowo spróbujcie tego przepisu, bo to jest bardzo fajny pomysł na to, żeby połączyć proste składniki, stworzyć coś pysznego, smacznego i na przykład może to być takie angielskie śniadanie na weekend.
Cudownie brzmi. Ja w to wchodzę.
Ty w to wchodzisz. Dziękuję Ci bardzo. Zapraszamy i zachęcam Cię do oglądania kolejnych odcinków, bo w kolejnym odcinku będą znowu czekoladowe pomysły na pyszne dania i przepisy. Do zobaczenia.